W najbliższą środę święto Odrodzenia. W całej Polsce, podobnie jak wczoraj, bawiliśmy się na dziesiątkach lipcowych festynów.
Tysiące warszawiaków, podobnie jak wczoraj, przyszło pod stadion Dziesięciolecia. Zdecydowanie najwięcej atrakcji przygotowano dla najmłodszych. Ale i rodzice nie nudzili się. Wesołe miasteczko oblegane od rana. Karuzele, młyny, kolejki, wszystko zajęte do ostatniego miejsca. Cóż, trzeba było wykazać się cierpliwością. Dla nieco starszych pokazy mody, trochę sportu i kilka estrad. Krótko mówiąc, wielki koncert non-stop. A to Gdańsk, gdzie w przededniu Święta Odrodzenia spotkała się ze swymi czytelnikami Trybuna Ludu. Na skwerze Kościuszki w Gdyni raz na ludowo. W Cepeliadzie wzięli też udział goście z Estonii i Bułgarii.